Okidoki, dup. Fuck. Siemanko, siemanko, bonjour, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z wami z miejsca, w którym się przed chwilą z wami żegnałam. Skończyłam edytować film, jest 9:30 i idę zjeść coś na śniadanie. Ach, nie chcę, ale muszę. W sensie nie chce mi się robić tego śniadania, ale wiem, że coś muszę zjeść i mam przepyszny serek z ananasem. No przepyszny jest. Także odgrzeję sobie bułkę, wczoraj ją spaliłam, ale dzisiaj będzie ok. Właśnie będę robiła taką bułeczkę. Tak, ja zawsze włączam automatycznie, niech się robi. A mam taki serek. Jest przepyszny. I w czasie, gdy robi mi się bułeczka, mam gdzieś około 4 minutki, to wyciągnę sobie zmywarkę i ogarnę trochę w kuchni, a potem śniadanko i zobaczymy, co dalej. Nie mam jakiegoś konkretnego planu na dzisiaj. Wiem, że muszę jechać na zakupy i to jest mój jedyny punkt. Chciałabym ściągnąć pranie i trochę poskładać i może umyć podłogi, ale na zasadzie takiej może. No i powinnam się wydepilować, w sensie epilację zrobić. No, nie wiem, czy mi się chce. I pazury pozmalować w stopach. No, zarobiona. <laughs> Masakra. Coś dziwnego się właśnie wydarzyło. Otworzyłam zmywarkę i chcę wyciągać rzeczy. Patrzę, te rzeczy nie są dobrze umyte. Nie otwarła mi się tabletka, że nie wyleciała tabletka. Czyli co, muszę myć jeszcze raz. Nice. Ale to dobrze, teraz mogę odpocząć. Mówiłam, że mogę iść teraz odpocząć. To była niedziela. Poszłam odpocząć do laptopa. I otworzyłam maila. I na tym moja niedziela by się zakończyła, jeżeli chodzi o <laughs> nagrywanie. Bo przeczytałam rzeczy, które rozwalają mi łepetynę od środka swoją absurdalnością i nie będę wdawać się w szczegóły. Kiedyś o tym książkę napiszę, o tych absurdach, które mnie w życiu spotykają. Ale potrzebowałam znowu jednego dnia, żeby dojść do siebie po tych absurdach dnia codziennego. Tak. Dzisiaj mamy wtorek. Chciałam Wam pokazać, jak ogarniam mieszkanie. Ogarnęłam trochę w niedzielę, jednak mi się coś tam udało porobić. Nawet na zakupach byłam i Dzisiaj w planie też ogarnianie. Jedna zmywarka już umyta, teraz kolejna. Jestem wykończona. Nic takiego się nie dzieje, a moje ciało po prostu jakby przebiegło maraton. Czuję się totalnie bez sił. I to jest zasługa tylko jednego maila. Więc ten mail, ta wiadomość albo była tak toksyczna, albo ja jestem już tak przewrażliwiona, że jeden e-mail wyłącza mnie z życia na kilka dni. Ech, dobra, biorę się za wyciąganie zmywarki. Nie chcę, ale muszę. Muszę coś robić, żeby chociaż przez chwilę zająć czymś głowę i myśleć o czymś innym, a jest to bardzo trudne, ponieważ przed chwilą siedziałam i piłam kawkę, drugą dzisiaj, bo pierwsza wyszła mi niedobra, bo mi się tam za dużo wody nalało, nieważne. I wypiłam kawę i w tym czasie tylko scrollowałam sobie Instagrama. I nic więcej. Minęło ponad pół godziny. I tak potrafię przeżyć cały dzień, kiedy jestem zawieszona. Dlatego zmuszam się i po to też nagrywam, żeby zmusić się do zrobienia czegokolwiek, bo najchętniej bym się wyłączyła. Po prostu. I poczekała, aż moje ciało samo puści te napięcie. No. W kuchni zrobiona, jeszcze tylko wyładuję zmywarkę i plan na dzisiaj to zrobić zupę pomidorową, przelać ją do słoików i znowu będę miała pewnie na 2 tygodnie zupy. Ponadto chcę zrobić ciasto ze śliwkami, bo kupiłam wczoraj pół kilo śliwek. I to takie plany związane z gotowaniem. Muszę jeszcze do sklepu iść. A póki co myślę, że chyba się chwilkę pomaluję. Chwilkę. Wczoraj zrobiłam sobie ładny makijaż, ale nigdzie tego nie utrwaliłam, więc dzisiaj trzeba. Chcę to powtórzyć. Więc zaraz będę się malowała, a potem czeka na mnie najtrudniejsze zadanie, czyli składanie ubrań. Ale chyba zanim zacznę składać, to pójdę jednak do sklepu, żeby zrobić coś przyjemniejszego. Okidoki, dup. Fuck. Ach, tak. Chciałam sobie do Was porozmawiać podczas malowania. Ale najpierw pozbieram pędzle, które mi się właśnie wysypały. I wiem o tym, że dzisiaj bardzo, ale to bardzo smęcę. Wybaczcie. Taki, że tak powiem, taki mam dzisiejszy klimat i to ten klimat jest od niedzieli.
I jednak wydarzyło się coś dobrego, żeby nie było. To udało mi się znaleźć przypadkiem, zupełnym przypadkiem sklep, w którym są polskie kosmetyki. Eveline, Bibio, Anwen, te do włosów kosmetyki, no po prostu Fluff, no multum, Mixa, no bardzo dużo polskich rzeczy, które są dostępne w Polsce w Rossmannie. I jestem tak przeszczęśliwa, a znalazłam ten sklep, oczywiście internetowy, dlatego że chciałam sobie kupić sól Epsom i szukałam soli 5-kilowej, bo moim rodzicom nie udało się takiej kupić, a mi się już kończy ta, którą mi przywieźli. I stwierdziłam, no przecież nie będę kupowała tam po kilo, 2 kilo, wiesz, one są takie drogie tutaj. I znalazłam sól, która za 5 kilo kosztuje 11 franków. A moja mama mi mówiła, że ta sól w Polsce, oni chcieli 100 zł za nią za 10 kilo, więc nie opłaca się jej z Polski przywozić, ani jej wysyłać tym bardziej, no bo to za ciężkie. A jeszcze po gąbeczkę muszę iść. I chyba że dzisiaj coś lżejszego. Dobra, nie no, idę po gąbeczkę, zaraz wracam jeszcze. Poprawiłam jeszcze telefon, bo był za nisko. I tak, gąbeczkę już mam, sobie naszykuję, czym chcę się dzisiaj pomalować, ale robię dokładnie ten sam makijaż co wczoraj. O czym to ja mówiłam? Aha, że złożyłam zamówienie i kupiłam tą sól, ale kupiłam też kosmetyki, które polecił mi ChatGPT, jeżeli chodzi o pielęgnację. Ja się obecnie borykam z rozszerzonymi porami. Można powiedzieć, że też z przebarwieniami, ale rozszerzone pory bardziej mi przeszkadzają w tym momencie. I chciałabym ich się pozbyć. Dlatego poprosiłam ChatGPT o zrobienie mi pielęgnacji. No i na tej stronie też były te kosmetyki, które chciałam kupić sobie. Więc od razu kupiłam to, co potrzebowałam. Nie kupiłam wszystkiego, nie kupiłam jednego serum, bo było za drogie i stwierdziłam, że jeszcze w tym momencie go nie potrzebuję, ale poza tym to już mam to, co mi polecał, już mam kupione. Którym tą cieniem malowałam, tym malowałam i tym chłodnym. Chłodnym, tak. Dobra, to, to i to. Dobra, chyba wsio mamy. Tak, ja jestem ślepa ogólnie. Jak się maluję, to ja jestem ślepa i niewiele widzę. Dlatego <laughs> będę zerkała co jakiś czas mocniej albo przybliżała sobie lusterko, bo no, jestem ślepa i to dość. Mam w jednym oku ponad -5, a w drugim prawie -5. Tak więc no, jeszcze cylindry do tego. Ale o dziwo mogę nosić normalne soczewki, po prostu są one mocniejsze trochę na jednym oku, bo na jednym oku mam cylinder.
Co okazało się niedawno, że dzięki temu widzę rozmazane światło. W sensie nie wiedziałam, że to <laughs> aż tak, w sensie, że to działa, że światła widzę rozmazane. No, co chciałam? Teraz tak, to. I co jeszcze chciałam Wam opowiedzieć? Nie pamiętam już. Wiem, że sobie przygotowałam listę tematów, które chciałam Wam powiedzieć. Aha, i zamówienie przyjdzie w czwartek. Także w kolejnym filmie pochwalę się, co mi to ChatGPT wybrał. I sprawdzimy może za miesiąc, jakie będą efekty i czy będę zadowolona. Ogólnie ja mam wrażliwą cerę, troszkę przetłuszczającą się, ale to tłuszczenie mi nie przeszkadza. Czy skłonną do wyprysków? Myślę, że już nie, ale wiem, że będę miała skłonność do trądzika różowego, czy nie wiem, jak to się tam wymawia, bo to rodzinne, że tak powiem. I czemu rozcierałam ręką? Jak wzięłam sobie gąbeczkę po tą. Jestem bardzo rozkojarzona. Oj, bardzo. I to tak trwa już jakiś czas. Także też jestem ciekawa dlaczego. Tym bardziej, że mam zwiększoną dawkę leku, żeby być bardziej skoncentrowaną. No ale trudno. Więc pokażę Wam w kolejnym filmie, czyli w sobotę, co to sobie pozamawiałam oraz potem zrobimy aktualizację za jakiś czas, czy mi się sprawdza ta pielęgnacja z czatu GPT. Także w pierwszym kroku będziemy na pewno dążyć do zmniejszenia porów, a w drugiej części będziemy dążyć do przebarwień, likwidacja przebarwień, tak. I postanowiłam już na 100%, że nie pójdę usunąć tego pieprzyka tutaj. Mam w listopadzie termin do mojej lekarki rodzinnej i będę z nią rozmawiała na temat możliwości usunięcia tego chirurgicznie, ponieważ nie widzi mi się płacenie 250 za usunięcie pieprzyka. W Polsce nie wiem, kiedy będę, więc nie wiem, kiedy będę mogła to usunąć w Polsce, a chciałabym się pozbyć tego pieprzyka, tak jak mówiłam, nie ze względów wizualnych, ale znowu on jest cały poraniony i mnie boli, po prostu mnie boli. Tak najnormalniej w świecie i chciałabym, żeby już przestał <laughs> mnie boleć. Bo non stop on jest podrażniony, jest napuchnięty, no i ma otwartą ranę, jakby nie patrzeć, bo ja cały czas zgryzam, zgryzam, zgryzam co mi się robi? Strupek mi się, który mi się robi.
Więc ja sobie to zgryzam. Oszczędzę Wam już oglądania w zwolnionym tempie, tworzenie tego nieprofesjonalnego makijażu, gdzie jeszcze zapomniałam pudru dać, ale już dodałam. Będę już kończyła. Więc jeszcze raz wybaczcie ten troszkę smęcący vlog. Wybaczcie tego klapka za mną od mojego młodszego dziecka. Nawet go nie widziałam wcześniej. <laughs> Dopiero jak teraz wrzucałam sobie film do edytora, to go zauważyłam. A ja się zbieram teraz na zakupy i potem robienie obiadu, deseru dla dzieci, a potem mam wizytę pewnej osoby u mnie w domu. I tak poza tym to ja powinnam mieć dzisiaj fizjoterapię, tak, pierwszą, ale pani zachorowała. I mam za 2 tygodnie pierwszy termin. Ale spoko, bo dzisiaj nawet nie miałam ochoty iść na ten termin. W sensie najchętniej to jakby się wszystkie terminy wywaliły, bo jeszcze mam wywiadówkę wieczorem. Elternabend. Cudownie. Ach, ale dzieci przynajmniej zadowolone, bo będą mogły sobie pograć wieczorem w gry. A ja będę musiała iść na wywiadówkę. Nie wiem po co. W sensie pewnie nic nowego nie usłyszę, no ale... Ach, no dobra. Wybaczcie, jeszcze raz. Ja sama czuję się źle z tym filmem, który dzisiaj nagrałam, ale nie chcę lukrować rzeczywistości wtedy, kiedy ona nie jest słodka. Tylko czasami jest taka bardziej gorzka. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że nie macie deszczowej pogody. Właśnie u mnie słoneczko w końcu wychodzi, bo tak to całe rano padało. I mam nadzieję, że ta pogoda się utrzyma i da mi się jeszcze troszkę pocieszyć tą końcówką lata. Widzimy się w niedzielę z kosmetykami, a tymczasem do następnego. Ciao, ciao!